Przejechanie 100 km samochodem elektrycznym już teraz może kosztować 50 zł, a wkrótce będzie jeszcze drożej, nawet 70 zł. To dwa razy więcej niż za przejazd dieslem. Tymczasem wzrost cen prądu sprawia, że operatorzy stacji ładowania likwidują przyciągające klientów promocje, w których tankowanie e-aut było darmowe. W poniedziałek opłaty na swoich stacjach wprowadził Lotos. Do końca półrocza to samo zrobi Orlen. Infrastruktura ładowania wciąż okazuje się bardzo skromna, a jak wylicza Polskie Stowarzyszenie Paliw Alternatywnych, jej rozwój hamuje kilkadziesiąt różnych barier związanych z podatkiem czy procedurami administracyjnymi. Na dodatek ceny samochodów elektrycznych są nawet dwukrotnie wyższe od porównywalnych modeli z napędem spalinowym. Z kolei program rządowych dopłat do ich zakupu nie może ruszyć z miejsca. Polska pozostaje jednym z zaledwie kilku europejskich krajów, gdzie do tej pory nie wprowadzono takich zalet. Według analizy rynku transportowego JMK drożejący prąd hamuje elektryfikację miejskiej komunikacji autobusowej. Będzie to bolesny cios w elektromobilność, gdyż wobec porażki z prośbą rozpędzenia przez rząd rynku elektrycznych samochodów osobowych to właśnie e-busy miały stać się zwiastunem w Polsce. Eksploatacja autobusów elektrycznych jest porównywalna cenowo z pojazdami z silnikiem diesla przy pozyskaniu dofinansowania w poziomie 70% kosztów i cenach energii z 2018 roku. Teraz ta układanka zaczyna się sypać, twierdzi Aleksander Kierecki, szef JMK. Czy waszym zdaniem Polska powinna inwestować w bezemisyjne autobusy? Kliknijcie w link, aby zobaczyć nowe elektryczne auta.